Witam was wszystkich bardzo serdecznie na naszym przecudnym świecie hardcore w Minecraft. Jeżeli podoba ci się ta seria, nie zapomnij zostawić łapki w górę, zasubskrybuj ten kanał i tym szybkim wstępem zaczynamy dzisiejszy odcinek. A w dzisiejszym odcinku jeszcze nie będziemy robić zoo, bo zauważyłem, że w komentarzach najbardziej wam się podobał pomysł ze zrobieniem zoo. Lecz na początku zrobimy rzecz, którą właśnie potrzebu- będziemy potrzebować mieć. To, co o czym wam mówiłem w wcześniejszym filmie. Tutaj już przygotowałem jeszcze przed chwilą miejsce, na którym coś będziemy budować. Jeszcze nie zdradzam co, lecz do tego potrzebujemy bardzo dużo różnych rzeczy. I przede wszystkim jest to bardzo dużo miedzi, więc możemy w sumie naprawić sobie kilof i polecieć do kopalni, by wykopać jak najwięcej miedzi, jak to tylko możliwe. Więc zgarnijmy sobie pierwszy jakiś diament, naprawmy kilof, bo niestety mamy już go trochę rozwalonego. Okej, tutaj jest sześć diamentów, powinno na spokojnie wystarczyć. Czy ja mam kowadło w ogóle tam w domku naszej wiedźmy? Czekajcie, musimy obczaić, czy jest tutaj kowadło. Jest tutaj kowadło. A, i w ogóle jeszcze poza kamerą zenchantowałem sobie, bo mieliśmy trzydziesty drugi level, zenchantowałem sobie hełm na Protection cztery, weszło, więc nawet, nawet fajnie, znaczy nawet fajnie, bardzo fajnie. Brakuje tam unbreakingu i w ogóle jakichś jeszcze innych fajnych enchantów, ale na ten moment jest to spoko. W ogóle będziemy musieli zrobić sobie, ty, weźmy ze sobą tarczę na wszelki wypadek i ten e, totem od nieumierania, tak, na wszelki wypadek może się przydać. E, musimy zrobić właściwie wieśniaków, którzy będą handlować em, książkami. Musimy to zrobić. Wieśniacy, w ogóle dzięki wszystkim za rady, jakie mi daliście, dlaczego się wieśniacy nie rozmnażają. Dałem im więcej jedzenia i naprawdę po jakimś czasie zrobiło ich się już tam <laughs> naprawdę dużo. Tylko zobaczcie, ilu ich tam jest już. Obczajcie to. Podwyższyłem sufit, bo dawaliście rady, że jest sufit za nisko, dawaliście rady, że za mało im dałem jedzenia. E, I zadziałało, zadziałało, bo jest ich tutaj naprawdę dużo. E, golemy tutaj się tworzą, więc będziemy mogli też w przyszłości zrobić farmę żelaza. E, nieskończoną farmę żelaza w ogóle przez tą wodę, tę ośmiornicę tam tak <laughs> dziwnie to wygląda. Dobra, lecimy do kopalni kopać ym, żela- jakie żelazo? Nie żelazo, tylko e, miedź. Czyli coś, czego nie powiedziałbym nigdy w życiu, gdybym nie wpadł na pewien pomysł budowy. Więc ja prawdopodobnie was nie będę zanudzał, bo tego kopania wydaje mi się, że może być dużo. Tylko czekajcie, bo tutaj obok nas, yy, obok nas, okej, jest, tutaj jest yy, kopalnia, więc teoretycznie możemy ją sprawdzić, tak przejść dookoła i zobaczyć, czy może tutaj gdzieś nie będzie trochę więcej tej miedzi, a jak nie, to po prostu będziemy kopać tunel. Okej, mamy miedź, o, tylko dwie, okej, dobra.
Ale znaleźliśmy jakiś nowy cave'ik, w którym jeszcze nie byliśmy, więc mam nadzieję, że tej miedzi tutaj będzie o wiele, wiele więcej. Że będziemy, nie będziemy musieli latać po całym świecie w poszukiwaniu miedzi, tylko zwiedzimy jedną, drugą, trzecią. O, tutaj jest w ogóle ten, ametystowa kula. Jest, tylko na ten moment ona nam się chyba nie przyda, chociaż te ametystowe bloki są mega ładne, ale chyba zignorujemy to, tak mi się wydaje, bo jeszcze jakiś zapas tam z tego co wiem mamy. O, i jest tutaj miedź, więc weźmy sobie pyk. E, no, potrzebuję tej miedzi nawet nie wiem ile, szczerze powiedziawszy, ale trochę jej potrzebuję. Na szczęście mamy fortunkę, więc tej miedzi leci więcej. To nam mega ułatwia sprawę. O, i tam jest miedź. Okej, kilofy naprawione, miedź nam się przepala, e, więc wystarczy teraz poczekać i e, w oczekiwaniu na to, aż przepali nam się miedź, schowajmy te diamenty tutaj, pewnie o nich zapomnę, ale może będziecie mi wtedy przypominać e, w komentarzach. Lecz musimy się wybrać jeszcze w poszukiwaniu o właśnie tych kwiatków, bo będziemy potrzebować niebieskiej wełny, e, będziemy również potrzebować, co będziemy potrzebować? E, kaktusów. Kaktusów, czyli wyprawa po kaktusy, niebieskie kwiatki, tam je zostawię, żeby te, ten taki nasz, tą naszą skałę z akselotami ładnie zdobiły. Niebieski barwnik, kaktusy do zielonego barwniku i co jeszcze, co jeszcze nam się przyda? Na pewno te dwie rzeczy, więc wyruszmy w poszukiwanie pustyni. W zasadzie nie mam pojęcia, gdzie by mogła być pustynia. Widzę pustynię i widzę też kwiatki, więc je zbieram. Okej, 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 zgarniam, zgarniam, bo nam się przydadzą. E, nie wiem, czy to nie daje niebieskiego jasnego koloru, ale niebieski jasny również nam się przyda, e, bo będziemy potrzebować niebieski zwykły, niebieski jasny, znaczy jasny byśmy zrobili z mączki kostnej na pewno. Jakby, aha, z lapisu też można niebieski kolor robić, a to lapisu mam naprawdę dużo, to nie muszę tych niebieskich kwiatków zbierać, ale jest, są kaktusy, są kaktusy, więc na spokojnie w ogóle latające wyspy z piasku i tam widzę niedokończony portal, więc również się po niego przejdziemy, zobaczyć co tam ciekawe. Czemu latające wyspy są jakieś, co jest? Nie wiem, ile tych kaktusów potrzebujemy. W zasadzie trochę ich będziemy potrzebować, bo z każdego kaktusu jest tylko jeden barwnik, więc zetnijmy ich naprawdę sporo. I wydaje mi się, że mamy wystarczającą ilość e, materiałów, żebyśmy mogli zacząć naszą budowę naszych yy, posągów, więc pierwsze potrzebujemy zrobić jakiś piedestał. Um, oddzielimy tutaj jedną kratkę i będę stać na takim czymś. Ok, i ile tutaj będzie? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dobra, dziewięć na dziewięć, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Ok, czyli coś takiego będzie jeden. Czy to będzie wyglądało dobrze? Musimy to obczaić. Czy to wszystko będzie wyglądało ok? <clears throat> Muszę z daleka, z daleka bardziej. Aha, z daleka nie zobaczę. Na F pięć.
Najlepiej się patrzy. Okej, i tutaj będzie ten główny, czyli ten, który wygrał, czyli ten niebieski, albo copper golem będzie, bo w sumie tej, tej miedzi mam naprawdę dużo. Okej, jakoś to wykombinuję. Ten piedestał pewnie i tak będzie się ciągnął po długości, e, więc tutaj wyłóżmy tym smooth stone'em. Okej, ładnie to będzie wyglądało wszystko, mam taką przynajmniej nadzieję, że wszystko będzie ładnie wyglądało. Okej, mam nadzieję, że tego smooth stone'a nam wystarczy. Zrobiłem też stone bricki, ale tego mamy pod dostatkiem, bo stone'a kopiemy tak po prostu sobie, bo przecież mamy silk toucha na kilofie i to mega nam ułatwia, więc będziemy mogli budować fajne budowle ze stone'a, czy tam smooth stone'a i wszystkich wyrobów stone'owych. Więc ja zabieram się za budowanie, za budowanie tutaj tej podstawy i pewnie widzimy się, jak już tutaj wykombinuję jakiś design. Okej, nasze podium zrobione, tak mi się wydaje, pewnie możliwe, że coś jeszcze tutaj będę zmieniał. Tutaj dodaliśmy trochę kwarcu, bo jeszcze mi zostało jak e, po podróży z naszego netheru, więc możemy zacząć od pierwszej postaci, e, którą, a może być tutaj, e, którą jest Klar, czyli ten zielony potworek. I on, z tego co mi się wydaje, jest latający, e, więc przygotowałem trochę zielonej wełny. I okej, zróbmy tak, że on będzie się zaczynał tutaj e, i będzie na podwyższeniu dwu czy jedno, może być dwu, więc zróbmy mu tak naprzemiennie. Tutaj zielony jasny, a tutaj zielony ciemny. On ma taki specyficzny przód. Tutaj możemy podwójny zielony ciemny zrobić. Tu zielony jasny. Yy, może troszeczkę wyżej, o jedno wyżej. No, chyba o jedno wyżej to zrobimy. Tak mi się wydaje. Chociaż z drugiej strony, czekajcie, pobiegnijmy nieco dalej. Nie, będzie git na tej wysokości. Dobra, to kończę ten przód, robimy mu oczy i miejmy nadzieję, że to fajnie wyjdzie, chociaż to jeszcze raz wam przypomnę, że nie jestem mistrzem budowy, a będę to robił z głowy, tylko wzorować się będę na wyglądzie tej postaci, więc mam nadzieję, że nie wyjdzie to tragicznie, więc tutaj zrobimy mu oko czerwone tu i białe dookoła. Okej, bo on ma takie oczy, tylko on ma takie krzywe, więc możliwe, że zrobimy tylko takie coś. E, Okej, podsadźmy się. Pyk, pyk. I tutaj możliwe, że takie oczy mu zrobimy. No, fajnie to będzie wyglądało. Tutaj zielony jasny, zielony jasny. Mam jeszcze trochę liści, żeby tutaj nieco wzbogacić tą naszą, tą, ten nasz, nie wiem jak to nazwać, statuetkę. Może ty, za duże będą te oczy, czy idealne? Jak zrobimy tutaj takie oko, będzie to dobrze wyglądało, czy nie będzie to dobrze wyglądało?
Nie, chyba git to będzie wyglądało, tak mi się wydaje. Dobra, okej. I tutaj uzupełnimy sobie tą ciemną. Ty, to, to też tutaj ciemną damy. Tu też damy ciemną. Pyk, pyk. No, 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 coraz lepiej to wygląda. Na ten moment nasz klar prezentuje się w ten sposób. Dodałem liany i musimy poczekać, aż one się rozrosną. Miejmy nadzieję, że będzie to wyglądało lepiej. E, szczerze powiedziawszy, za mały ten piedestał zrobiłem i oczy muszą być w ten sposób, bo on ma dookoła niby białe i w środku czerwone, ale no nie starczyło nam miejsca, więc niestety musi to wyglądać tak, jak wygląda to teraz, bo troszeczkę za mały ten, dodaliśmy ten piedestał, e, więc tego Ajewa też będzie ciężko zrobić, aleja znaczy się. E, I tutaj pewnie powstanie COPPER GOLEM, więc teraz zajmiemy się właśnie chyba tym Copper Golemem. E, I może tego Ajewa gdzieś tak wysoko, takiego większego zrobimy, bo w zasadzie on ma takie rozpięte skrzydła, nie? Dobra. Zabierzmy się w takim razie za Copper Golema. Miejmy nadzieję, że już całe mie- cała miedź mi się przepaliła. Mamy jej naprawdę sporo, chyba tam aż wyszło z sześć staków, coś takiego, ponad chyba sześć staków, więc zgarnijmy ją i możemy zacząć budować Copper Golema, więc zgarniamy i budujemy. Dobra, yy, Copper Golem szczerze mówiąc nie wygląda tak źle. Yy, postawiłem go na nogach, bo on jest jakby takim żelaznym golemem, tylko że z miedzi. I nawet spoko, tylko te oczy takie, nie wiedziałem z czego to zrobić, bo jak szczerze powiedziawszy, to się zastanawiałem między właśnie tym zwykłym, tą zwykłą miedzią, a jakimś całkiem innym blokiem, ale wydaje mi się, że fajnie to wyszło, jeszcze oczywiście nohal i tutaj naszemu temu zaczęły rosnąć pnącza, więc mi się to podoba i coraz fajniej to wygląda. Został tylko nam ten niebieski. Jak on się tam nazywał? ALLAY, ALLAY, więc będziemy potrzebowali tak, bloki kwarcu, tak mi się wydaje, nie bloki kwarcu, jakie bloki kwarcu? Chociaż bloki kwarcu możemy na oczy dać. O, to jest dobry pomysł. Bloki lapis lazuli mi chodziło i niebieską wełnę, albo z samej niebieskiej wełny to zrobię, szczerze powiedziawszy. I on musi latać i on jest jakiś mniejszy, więc miejmy nadzieję, że się tutaj zmieści, bo mega fajnie to będzie wyglądało, jeżeli on się tutaj zmieści, nie? Mi się to mega podoba. Dajcie znać w komentarzu, jeżeli na końcu wybierzemy najlepszego zbudowanego przeze mnie tego nowego mopka i zobaczymy, który wam się również najbardziej spodoba. Jestem ciekaw. Dobra, bierzemy niebieską wełnę i idziemy budować. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Czyli jeżeli byśmy zrobili tułów na trzy kratki, e, możemy go zbudować gdzieś na tej wysokości.
I żeby był nieco wyżej niż ten. Okej, jeżeli tutaj się zacznie, to będzie git. I możemy mu zrobić dół tak na przemian. Tak mi się wydaje, że będzie spoko wyglądało. I zrobimy mu teraz myk tego typu, że jasny tułów. Czekajcie, ja to sobie na F pięć patrzę. I jasny, albo ten cyjankowy. Czekajcie, może ten cyjankowy lepiej będzie wyglądało. Wow! O kurde, ale sobie spadłem. Może ten cyjankowy będzie lepiej wyglądał, tak mi się wydaje. E, Okej. Budowanie no niestety tak wygląda, że ja próbuję sobie często różnych, różnych wariantów, więc najczęściej jest tak, że po prostu widzi się efekt końcowy, albo jak w trakcie tutaj coś działam. Może ten... Mm, kurczę, nie mam pojęcia, czy ten jasny, czy ten cyjankowy. Chyba ten jasny, tak mi się wydaje. Ten jasny bardziej, bardziej pasuje do tego. Jak tak patrzę sobie tutaj na boku, to wydaje mi się, że ten jasny będzie lepiej pasował. Zaraz, zaraz wszystko się, wszystko się okaże. Zobaczmy. I tutaj będziemy teraz robić rączki. Hmm, hmm, hmm. No, ten jasny, zostanie ten jasny, dobra. Więc tutaj gdzieś na tej poziomie będziemy musieli zrobić rączki. Okej, tutaj jedna rączka i tutaj będzie druga rączka. I tutaj e, będzie już głowa. Okej, głowa jest lekko wysunięta, więc w ten sposób. Pyk, pyk, pyk. Tutaj on będzie taki płaski, chyba będzie taki płaski. I tutaj w ogóle jeszcze skrzydła. Czyli dobra, zrobimy go o podwójnej grubości, tak jakby, okej. Szczerze powiedziawszy, tego alaja budowanie zajęło mi najdłużej. Ale rezultat jest y, w miarę okej. I możecie teraz ocenić w zasadzie, czekaj, zrobimy sobie taki nieco lepszy tutaj piedestał, żebyśmy widzieli, chociaż w zasadzie to ich powinno być widać lepiej stąd, ale na tej wysokości, bo sprawdzałem tego alaja, jak on wygląda i wygląda w miarę okej, więc nie będę go już zmieniał. Więc teraz możecie dać znać w komentarzach. W komentarzach zrobimy głosowanie. Kto wygra pierwsze miejsce, kto zajmie pierwsze miejsce. Nie patrzcie, że on jest wyżej i jest na podium. On po prostu wygrał wśród em, tych, którzy głosowali chyba na live'ie Minecrafta, tak mi się wydaje. I to właśnie on zostanie dodany do Minecrafta. E, tych pozostałych dwóch chyba nie zostaną dodani, z tego co mi się wydaje. Ale my zrobimy swoje własne głosowanie, więc jeżeli najbardziej, musimy jeszcze inny piedestał zrobić. Jeżeli najbardziej podoba wam się budowla naszego Klara, to napiszcie w komentarzu Klar, albo jak nie wiecie, jak to się pisze, bo sam bym nawet mógł nie wiedzieć, napiszcie po prostu numerek jeden albo zielony, e, tutaj numerek dwa, czyli ALLAY, albo po prostu niebieski i COPPER GOLEM, czyli numerek trzy, albo pomarańczowy, albo miedź napiszcie, to będę wiedział, który z tych trzech oto budowli, czy tam posągów wam się podoba najbardziej. Ja szczerze powiedziawszy, chyba ten klej mi się najbardziej podoba, bo te pnącza zaczynają wyglądać coraz fajniej i najbardziej chyba przypomina ten oryginał, czyli tego kleja, którego pokazał nam Mojang. Więc wydaje mi się, chociaż ALLAY też jest spoko. Znaczy, każdy coś ma w sobie, szczerze powiedziawszy, więc jestem ciekaw, e, którego wy wybierzecie. I w zasadzie tutaj mamy mnóstwo miejsca, e, więc e, możemy zrobić w sumie tutaj jakieś drogi, by dotrzeć tutaj do młynu, e, taką dróżkę do naszego domku i na przykład, o właśnie stąd jakaś dróżka, więc możemy to w zasadzie zrobić jeszcze w tym odcinku, jako taki dodatek, oprócz tego, że robiliśmy te fajne te, o i się rozpadało, więc możemy to jeszcze zrobić w tym odcinku. Mamy mnóstwo stone'a, więc wydaje mi się, że możemy na spokojnie takie drogi tutaj zbudować między tymi wszystkimi trzema rzeczami, a w przyszłości jeszcze pociągniemy drogę do naszej wioski, bo najprawdopodobniej tam będzie farma golemów. O! I walnąłem w copper golema, bo tam na samym szczycie jest ten, jest piorunochron. Bo tam, gdzie jest wioska, najprawdopodobniej zrobimy farmę żelaza, farmę tych wszystkich, co potrzebne są villagerzy, bo nie będziemy przecież ich e, nie wiadomo gdzie e, dawać. Więc zabieramy stone'a, robimy dzień i budujemy. Postanowiłem, że zrobimy takie ścieżki sobie i, i tutaj brzeg, tą stronę tylko wysadziłem takim koblem, tak jak to bywa w miastach. I powoli zaczynamy tutaj budować nasze miasteczko. I zbudowałem tutaj mostek, żeby łatwiej się przechodziło. Um, I wydaje mi się, że tutaj będziemy, posadzimy jeszcze jakieś drzewko, albo zbudujemy drzewko, jeszcze e, ogarniemy, jak to wszystko będzie i na pewno będziemy musieli oświetlić tutaj teren. I cały czas tutaj słyszę, że respią się moby, więc porozświetlałem tam trochę, lecz ich jest tam naprawdę mnóstwo. E, mnóstwo tam, znaczy ich jest tam mnóstwo, już ich tam nie ma, lecz jest tam mnóstwo niestety tego do rozświetlania, więc troszeczkę mi tam jeszcze zostało, a nie chciałem dzisiaj marnować czasu i po prostu dzisiaj dokończymy robienie tych oto ścieżek. E, I tutaj jakby to zrobić, może taką nierówną jakby zrobimy.
Eee, Okej, okay, coś takiego może być. Nie, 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 tutaj jest zdecydowanie za dużo. Tutaj będzie tak i tutaj też jeszcze. Taka pojedyncza tu będzie prowadziła chyba. Okej. Okay. I tutaj możemy uzupełnić tym smooth stone'em, bo to fajnie wygląda jak taka prawdziwa droga. Ty, co jest? Zablokowałem się jakoś dziwnie. Okej, i tutaj jeszcze, wow, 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 nasza łopata jest zbyt szybka. O, tutaj zapomniałem jeszcze jednego. I coraz fajniej to wygląda. Jeszcze będziemy musieli z tamtej strony doprowadzić do tego i do tego. I drogi będą gotowe. E, więc ja tutaj uzupełniam i pewnie widzimy się, jak będzie efekt końcowy. Nasze drogi są już gotowe, więc teraz wystarczy rozświetlić nieco e, temat. Ok, i zrobimy chyba coś takiego. Tak mi się wydaje, że takie mini lampki. Czy to spoko wygląda? Chyba jest ok, więc możemy takich zrobić kilka po rogach, by to wszystko było jasne, by to wszystko tutaj się nie spełniły jakieś zombiaki, nie zombiaki. O, kurde, źle to postawiłem. I żeby to wszystko ładnie wyglądało, więc zostało nam tylko oświetlić i chyba będzie gitarka. Okej, nasze dróżki są już rozświetlone, więc wszystko jest gotowe. Ja dziękuję Ci ślicznie za oglądanie tego filmu. Jeżeli spodobał Ci się, nie zapomnij zostawić łapki w górę, zasubskrybuj również ten kanał, bo chciałbym w przyszłości dobić do stu tysięcy, więc super by było, jakbyś zasubskrybował ten kanał. Z góry Ci dziękuję, życzę Ci miłego dnia, trzymajcie się, cześć!